O, jest pierwsza dostawa.
Ay.
O.
Gor ba kay kung sanina?
Panel do Power Station i, i łóżko pompowane dla Iwa. Okej. Mama zapłaci, mama sponsor. Kasjer. Jeszcze otworzymy przy panu kurierze, zobaczymy, czy nie ma uszkodzeń. Bo to jednak dosyć taki wrażliwy towar, delikatny.
Di po pwede utang ko diri. Kuan. Di pwede utang. Ang kato si Makoy walay kwarta. Ang si Makoy walay kwarta. Nag-abot package. Kay ingon pa pod ni og sunod semana god. Kay ingon man og kuan daw ang delivery.
Just a moment, sir, okay? We'll just check if there's no damage, okay? You will be the witness in case of problems. <laughs>
How much is this one ago?
three thousand. Oh, looks okay.
Good things okay.
I guess it it's okay.
I think. Yeah, okay, thank you. <laughs>
Gipahulat.
Drogę nową zrobili. Lecimy na Bulu Bulu. Pierwszy dzień pobytu na Siquijor. Już dzieciaki chcą od razu na źródełko popływać, więc jedziemy. Dojechaliśmy, ale tu rozkopane dro- roboty drogowe. Więc zostawiliśmy samochód na parkingu. Idziemy, zobaczymy, jak da radę tam, bo tam podobno parking teraz płatny, coś. Zorientujemy się następnym razem, najwyżej wjedziemy pod same źródło. A teraz idziemy na szybką kąpiel. Przed obiadkiem się schłodzić. No zobaczcie, po to się tu przyjeżdża. Ta natura naprawdę jest troszeczkę inna niż u nas. Mama przebiera Anię do kąpieli. A tu proszę. Trochę tłoczno, ale mimo wszystko nie jest źle. Kąpiel tutaj jest wyjątkowo orzeźwiająca. O, Iwo już tam naparza z wujkiem. Także przyjechaliśmy się orzeźwić i zaraz będziemy jechać na lunch. Zajechaliśmy, tutaj mamy sprawę do załatwienia, spotkanie z gościem. Zobaczcie, parking i widoczek. Hello, welcome to Siquijor. Witamy na Filipinach. No jest klimacik. Dobra, idziemy na ten, na spotkanie, zobaczymy, co tam gościu ma do zaoferowania. Elo.
Idziemy, bo tutaj dostaliśmy kontakt na niby dostawcę systemów solarnych na Siquijor. Zobaczymy to, co ma do zaoferowania. Może nie będzie trzeba sprowadzać bezpośrednio z Chin. Bo problem tutaj jest taki, że nawet na lokalnym Allegro, Lazada są takie panele, jakbyśmy chcieli, ale żadna firma nie dostarcza na naszą wyspę. Nas do Cebu tak, ale tutaj nie. Więc jest problem z transportem, a tu podobno jest jakiś Chińczyk, co sprzedaje i ma na miejscu. Idziemy, zobaczymy. A gościu sobie mieszka w takim tym tutaj resorcie, nie? Na, na plaży. No to dzisiaj pierwsza sobota. Dzień handlowy. Przyjechaliśmy na zakupy. Mięsko jakieś, świeżynkę kupić. Ale tu widzę, troszeczkę już jest późno, bo przyjechaliśmy po dwunastej. Już się większość sprzedawców zawinęła. Oj. No ale zobaczymy. Policja też tu przyjeżdża na zakupy. I proszę, i, i paliwka nie liczą, silniczek chodzi. Fajnie tak ogólnie tu jest. Idziemy, zobaczymy, co tam na mięsnym jest.
Let's see, Surya.
Paczuszka przyjechała. Trzeba otworzyć, zobaczymy, co tam jest.
Ay.
Mama.
Oh.
I will do it.
It's okay, it's open na. Not yet eh. It is. Ah, this one here.
Tata, the package.
Tak, paczuszka przyjechała z prezentem dla dziadka. Mm.
Mm, here.
O.
Oh. <laughs>
Wait, two,
Two?
Okej.
Eva, wait.
Dobra, zaraz będziemy kopać dalej.
Not for Eva.
Ważne, że przyjechała. Dzień doberek. Witamy z rana, dnia kolejnego. Jedziemy szybko kuć żelazo, póki gorące. Tutaj mamy dostęp, Chińczyk sprzedaje panele. Ech, kupiliśmy osiem jak na razie, <clears throat> ale po moich wyliczeniach wychodzi, że trzeba jechać dokupić. A ma cenę dobrą i nie trzeba za transport płacić, więc korzystamy, póki ktoś nas nie uprzedzi. <clears throat> A sprzedać w razie czego zawsze będzie można, bo chętnych tu nie brakuje. Także chodźcie z nami, zobaczycie, jak taki prosty handel tutaj na wiosce wygląda. Lecim. A najpierw trzeba w ogóle kaskę <clears throat> zorganizować, gotówkę.
Tak, mama?
Yes, tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Okej. Lecimy. Okej. Wymieniamy parę drobnych dolarków. Jedziemy dokupić paneli. Kurs dolara aktualny pięćdziesiąt sześć przecinek sześć peso za jednego dolca. Coś mam wrażenie, że pod skórą czuję, że dolar pójdzie w dół, więc wymieniamy dzisiaj. Tu nasza fura zaparkowana. Tutaj mamy targ w Marii. Mama tam odbiera kasę. A tu mamy sklep tysiąc jeden drobiazgów, czy tam jak to nazwać. No nie, no taki budowlany mały. Farby, jakieś tam pędzle. Także dobrze wiedzieć. Okej. O, są pędzle, będę potrzebował. No, ten Chińczyk tutaj urzęduje na tym ośrodku. On tutaj, z, że tak powiem, solaryzował ten ośrodek, tamtą restaurację. Chciał założyć farmę fotowoltaiczną na wyspie. Nie dostał zgody od kongres-, kongresmena, więc sprzedawał, pozbywał się tych paneli, co mu zostały tutaj. My kup-, zdążyliśmy kupić osiem, bo tyle miałem gotówki przy sobie. Dzisiaj przyjeżdżamy, chcemy dokupić, okazuje się, że nie ma, wyprzedane. A kto kupił? Wszystkie panele wykupił kongresmen, który nie dał zgody na farmę fotowoltaiczną, także może on sam swoją postawi. <laughs> Zobaczymy, no ale welcome to Philippines, jest więcej zabawy tutaj, nie? No nic, wracamy do chaty. Lecim dalej. No, jest brownout, czyli przerwa w dostawie prądu. Zobaczcie, jaka ciemność na wyspie, w naszej okolicy. My prąd w domu mamy, bo zabezpieczyłem, ale patrzcie, co się dzieje. No jest totalna ciemność na wyspie. A my jedziemy, zobaczymy, czy dostaniemy hamburgerka, jedziemy do knajpy. Bo zgłodniałem, mam ochotę na burgera. Let's go.
It's good, oh look.
Wpadliśmy na kolację.
I don't like, I don't like.
Rice, oh. I don't like, I don't like karon.
Znowu zasmakować lokalnych przysmaków.
Yes, rice. Kaon ka rice.
I tak tutaj lokalna społeczność też się stołuje.
You can eat like that, rice.
Czekamy na nasze zamówienie, jak w restauracji podadzą do stołu.
Smells good, look. Ah,
It's like sagging.
It's like saging pag.
I'm like I'm driving right now.
<laughs> Yeah, you will eat this? Oh, you eat. Try. No.
I want to try that one.
<laughs> Ah, this one, okay. Wait, we will give one for Ivo, one for Anya, one for Ivo.
No, no, no.
Tata. This one for you, you will try?
My już po kolacji. To znaczy jeszcze pisklaki tam dojadają. A tu zobaczcie, chłop tak załadowany ciężarówką, że nie mógł pod górkę podjechać i muszą przeładować trochę towaru. Tu nie ma limitów wagi, po prostu dopóki samochód może jechać, to jest ok. No tutaj samochód nie dał rady, więc trzeba przeładować. Każdy taki worek to jest pięćdziesiąt kilo ryżu. No.